Ja pierdolę. Ale to wygląda, patrz.
Raz, raz. Raz, raz, raz.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. W krainie życia będę widział Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga. Wieczne odpoczywanie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci, a światłość wiekuista niechaj jej świeci. Wieczne odpoczywanie Racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci. A światłość wiekuista niechaj jej świeci.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego, z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszej siostry wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela Syna Jezu. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Barbary.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz naszą siostrę życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym, wprowadź naszą siostrę do nieba.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty obmyłeś naszą siostrę wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś ją Duchem Świętym. Przyjmij ją do grona swoich wybranych.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty posilałeś naszą siostrę najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj jej udział w uczcie Twojego królestwa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszej siostry. Daj nam pociechę płynącą z wiary. Umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna Jezusa Chrystusa zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Jego chwalebne zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie nieśmiertelne.
Wysłuchaj nasze prośby za Twoją służebnicę Barbarę, która umarła w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania. Spraw, aby ta, która na ziemi poznała Ciebie przez wiarę, nieustannie chwaliła Cię w niebie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech Bóg da tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszej siostry w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi naszą siostrę, gdy powróci w chwale. Oczekując tego momentu, zachowajmy ją w życzliwej pamięci, czyńmy wstawienniczą modlitwę. Dobro, które nam świadczyła, próbujmy naśladować i odwzajemniać. Matce Miłosierdzia za wielu jej wieczność oraz wszystkich, którzy z bólem pozostawiają jej ciało, by oczekiwało na zmartwychwstanie.
Witaj Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padowole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o Słodka Panno Maryjo.
Za spokój duszy świętej pamięci Barbary, za zmarłych zaginęłych, spoczywających na tym cmentarzu i cmentarzach naszej parafii, módlmy się wspólnie.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto jest służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Dobry Jezu,
A nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus.
Dobrze dostanę.
Nagranie z pogrzebu świętej pamięci Barbary Cabaj 27 marca 2024 w parafii Cerekiew. Jeszcze takie ogólne spojrzenie na cmentarz, na którym świętej pamięci Barbara spoczęła. <clears throat> No właśnie, tam widzimy zgromadzonych przy jej grobie.
Nie, bo tak jak Roman zmarł Władka, to Mietka mówi, nie ma.
Kaplica cmentarna. Jeśli kto zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Ksiądz Władysław Osmulski, urodzony 1887 grudnia. <clears throat> Grudna Dolna. Grudna Dolna miejscowość. Wyświęcony 1911, proboszcz w Cerekwi od 1917, zmarł 29 kwietnia 1932 roku. Łaskawe miłosierdzie Twoje, Panie, niech wesprze duszę sługi Twego. I ksiądz Jan Złotnicki, urodzony 7 listopada 901, a 9 kwietnia 1988 zmarł. Proboszcz w Cerekwi od 1932 do 1973, budowniczy kościoła parafialnego, czciciel miłosierdzia Bożego. Jezu, ufam Tobie. Na razie tu widzę tyle na tablicy. A jeszcze tu takie spojrzenie z drugiej strony cmentarza.
Za wszystkich zmarłych spoczywających na tym cmentarzu wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, naszych bliskich, świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.